Czy warto odśnieżać panele? Witam w styczniu, dokładnie 13. Proszę, jak zasypało panele. Siódmy rok już produkuję prąd. Wielu znajomych pyta się, czy warto odśnieżać panele. Podejdziemy zobaczyć na inwerter, jaka jest produkcja w takim ułożeniu śniegu. Jak widać w inwerterze produkcja 0. Pójdziemy teraz odśnieżyć panele. Oto mój przyrząd do odśnieżania paneli. Zwykły mop. Proszę bardzo. Panele odśnieżone. Może nie aż tak dokładnie, ale idziemy zobaczyć, czy się inwerter załączył. No i proszę. Inwerter się uruchomił. Aktualnie 1 kW się produkuje. Także tutaj na nasze zużycie domowe, telewizor, komputer syna, w zupełności wystarcza. O, proszę, mamy już 1,5 kW. A nie jest wcale słoneczny dzień. Momentami słoneczko się delikatnie przebija, no ale to normalne w styczniu. Proszę, jaka jest produkcja. Już się produkują 3 kW. A tak by było 0. U sąsiada Jednego i drugiego. Panele nadal pokryte śniegiem. Prądu nie będą produkowały. I tak może śnieg utrzymać się przez kilka dni. Produkcja będzie zero. I tak w skali całej zimy troszeczkę się tego uzbiera. Także wydaje mi się, że jak jest możliwość, to warto odśnieżać panele. Dziękuję za uwagę. Jak się podobało, poproszę o subskrypcję. Pozdrawiam.